Dotarliśmy do końca naszej podróży. Przed nami ostatnia mapa w kampanii Stadium, czyli E zero pięć, wielki finał, który zaraz sobie rozpoczniemy. I zobaczmy wprowadzenie do tego multilapa, jak się prezentuje. No, wygląda z daleka dość ciekawie. Mamy nawet sterowiec z autografami. Tak samo jak w przypadku Star Valley E zero pięć, taki tutaj się znalazł. No, no. Może być ciekawie. Ok, Star Stadium E zero pięć, autorem jest Rotaker. Uuu, czyli może to być dość ciężka mapa. Ponad trzynaście minut na złoto i piętnaście okrążeń, czyli tutaj będzie tylko jeden przejazd. No i sobie też nieco poopowiadamy, żeby nie było tak za nudno. Mm, mm, powiedzmy sobie, powiemy sobie między innymi, jak wygląda mapa, co sądzę o niej. Mm, także opowiem o planach na przyszłość i czy polecam tą, e, kampanię e, Stadium, e, Star Stadium. Więc może za-, zaczniemy od, e, mapy, która wygląda no dosyć ciekawie. E, taka troszeczkę speed tech, bym to nazwał. No i dużo prędkości mamy. Mamy też freewheeling. E, tutaj, co jest dalej? Skok na dirt. Idziemy do góry. No, powiem wam szczerze, że to jest jeden z lepszych multilapów jak do tej pory. Okej, tak wygląda pierwsze okrążenie. Tutaj mamy słupy. No i tak, tak więc mniej więcej wygląda mapa. No i powiem tak, powoli kończymy już trzecią kampanię, bardzo się cieszę, bo mm, powiem wam, że ja już mam, e, serdecznie dość, e, tego całego maratonu z, ze Star Trekami, bo jak już kiedyś wspomniałem, ścigamy się, e, w tejże kampanii od grudnia. E, mamy już połowę marca, czyli mm, blisko trzy tygodnie, a ja ciągle tylko w T M siedzę. I dlatego będę potrzebował odpoczynku i zajmiemy się innymi projektami. E, zrobimy sobie dłuższą prawdopodobnie przerwę od Trackmanii, bo ja jestem już wyczerpany tymi Star Trekami i nie chcę już tak na siłę nagrywać. Więc dokończę po prostu tą kampanię Star Stadium. No i będziemy mieli trzy czwarte Star Treków za sobą. Zostanie wtedy jeszcze tylko Star Lagoon, które kiedyś sobie może ogramy. Nie wiem kiedy, ciężko stwierdzić. Ale potrzebuję odpoczynku na dłuższy czas i prawdopodobnie weźmiemy się za inne projekty. Nie wiem co jeszcze.
się wezmę, ale mam parę tytułów, które chciałbym ograć, między innymi... Czy zdradzać wam? A, zdradzę. Że chciałbym między innymi ograć, e, parę R P G-ów, jakieś F P S-y, może inne samochodówki, czyli, nie wiem, Wiedźmina, może Mass Effecta, Jade Empire, em, z R P G-ów, nie wiem co jeszcze bym tam ograł, może Stalkera. E, z F P S-u to mo-, może wrócimy sobie do Call of Duty i tam ogramy inne odsłony, między innymi Koda dwójkę, yy, albo nie wiem, Battlefielda weźmiemy się. E, może do Tomb, Tomb Raider też zrobimy, e, Prince of Persia albo Assassin's Creed'a, więc jest jeszcze dużo tych tytułów. Z samochodówek między innymi Need for Speedy chciałem ograć, które miały się dawno pojawić. W zasadzie jeszcze w ubiegłym roku <laughs> miałem nagrać, e, dwie części Need for Speeda, ale z racji tego, że wyszły Star Treki, to postanowiłem, że wezmę się za to. No a skoro teraz zrobimy sobie przerwę na dłuższy czas, no to myślę, że teraz będzie okazja, żeby móc, e, ograć właśnie nie inne tytuły. Może jakieś przygodówki też bym, bym sobie nagrał, na przykład Syberia albo coś innego. Więc jest wiele, wiele tytułów, które chciałbym ograć i nagrać dla was. Nie wiem, możecie napisać, co byście chcieli poza Trackmanią, mm, żebym ograł. Bo sporo tego jest. No i nie chciałbym się tylko mm, jedną serią zajmować. Nie wiem, może, może będzie tak, że będę w-, robił dwie serie na przemian. Zobaczę jeszcze, jaka będzie, ale myślę, że tak. Jeżeli opublikuję już ostatni odcinek, e, ze Star Stadium, to, e, prawdopodobnie to będzie chyba na początku kwietnia, rozpoczniemy sobie nową s-, nowy projekt. Nie wiem jeszcze jaki. Może jakiś R P G albo F P S na razie, żeby nie było tylko ciągle samych, y, samochodówek. Chciałbym się też innymi rzeczami zająć. <clears throat> No i to w zasadzie tyle, jeśli chodzi o plan na przyszłość. Zobaczymy, jak potoczy się ten rok, co, co jeszcze uda mi się nagrać. No i tak, y, mm, jeszcze może opowiem, co sądzę na temat, e, tejże kampanii. No i tu będzie też niestety parę kontrowersyjnych tematów. Mm, między innymi może zaczniemy od, e, plusów, mm, co mi się podobało, że różnorodność, e, w tejże kampanii, e, stadionowej, e, map. Niektóre były, e, fajne, niektóre mniej fajne, o czym opowiem trochę później, bo też niestety będą tutaj mankamenty.
Mm, ale tak to ogółem mi się podobała. Jest kilka map, które bym <clears throat> wyróżnił, chociażby właśnie E zero pięć, E zero trzy mi się podobało. Jeszcze tam z białych map, nawet to A zero osiem mi się mi przypadło do gustu. Dobre full speedy, jak chociażby C dwanaście, co tam jeszcze takich dobrych, D zero pięć było, bardzo dobre, D dwa, no i kilka map technicznych, jak chociażby C cztery, też mi się podobała. Więc no było kilka rzeczy, których, y, bym wymienił na plus. Mm, fa-, fa-, dużo fajnych map, czy chociażby, nie pamiętam, czy to było C trzynaście chyba, czy B trzynaście. E, to chyba było B trzynaście, tam była taka fajna mapa, gdzie się wjeżdżało po konstrukcji. Hmm. I bardzo mi przypadła do gustu, że takie oryginalne pomysły mieli twórcy, więc nie no, no polecam ogólnie główną kampanię Stadium, ale, znaczy Star Stadium, mm, tylko niestety jest parę mankamentów, które mi się niespecjalnie podobały. Przede wszystkim, co już kilka osób nawet mi zaznaczyło i kiedyś nawet pisało, że dosyć nierówny poziom trudności jest tutaj, jeżeli chodzi o trudność medali. Mm, Między innymi mam tu na myśli parę takich map, które mają medale, tu już nie mówię o złotych, bo złote to też były niektóre przesadzone, ale chodzi między innymi o medale autorskie, jak chociażby takie mapy jak D zero pięć, D zero osiem czy słynne D dwanaście, gdzie słyszałem, że i okazało się to prawdą, że na D dwanaście autor, medal autora używa tak zwanych speed slide'ów, więc mm, to już przypomina bardziej, e, poziom Trackmanii Turbo i Super Trackmasterów, jeżeli autor używa czegoś takiego, e, w-, żeby zdobyć właśnie ten medal autora. Medal autora, że używa się speed slide'ów. I to mi się niespecjalnie podoba właśnie na, na tej D dwanaście czy innych, że takie hardkorowe czasy są. Ja nie wiem, czy to miała być kampania dla wszystkich, czy tylko dla... Znaczy, mam tu na myśli medale autora, czy tylko dla najlepszych graczy na świecie, bo ja tego nie, nie potrafię zrozumieć. Dla mnie to jest niestety duży minus, e, tego. Więc, że taki dziwny poziom trudności tu mamy. No ale poza tym, no to ogólnie poza, e, tym, że mamy tu niektóre przesadzone takie medale, no to ogółem kampania jest nawet okej. Znaczy jest dobra, mm, poza tymi minusami, więc jest godna polecenia. Warto w nią zagrać, nawet jeżeli nie graliście.
e, w stadiony, no to polecam. Polecam naprawdę stadiony. Mm. Chociaż niektóre mm, trasy mają duże wyzwania, jak już wspomniałem. No i to w zasadzie tyle, bo mm, co tu jeszcze powiedzieć? No, cieszę się, że kończymy. Także mówię, od y, niedługo spadnie ilość materiałów też. Mm, o tym zapomniałem, że będzie mniej. Myślę, że raz na tydzień mogę wrzucać. Bo teraz mam mniejszą ilość czasu, więc dlatego ograniczę trochę te materiały, ale spokojnie, nie zamykam kanału, nic takiego nie będzie miało miejsca. Dalej będę wrzucał e, filmy, więc możecie być o to spokojni. No i tak, na pewno kiedyś też, jeżeli już odpocznę od T M, to sobie przejdziemy jeszcze ostatnią kampanię w Star Treka, która nam została, czyli Star Lagoon, bo nam jeszcze tylko to zostało do przejścia, bo już trzy czwarte mamy za sobą. Kiedy to nastąpi? Nie jestem pewny jeszcze, kiedy rozpocznę ostatnią czwartą kampanię. Prawdopodobnie nie nastąpi to prędko, najwcześniej, chociaż nie wiadomo, czy się to nie zmieni, najwcześniej dopiero na początku czerwca mogę rozpocząć e, e, Lagunę. I e, przejdziemy sobie wtedy ostatnią kampanię, jak już nagram inne projekty i trochę odpocznę od T M. Wtedy myślę, że za <clears throat> zabierzemy się za to, a potem nie wiem <clears throat> co dalej. Bo mówię, na pewno nie, nie zostawię Star Treków, tylko odpocznę trochę i jak zyskam nowe siły, to nagram tą ostatnią kampanię. I to w zasadzie tyle, jeżeli byście się pytali o, o Lagunę, kiedy ją rozpocznę. No nic, a my tymczasem, <clears throat> skoro już tak jesteśmy przy trasie, no to zaczynamy dwunaste okrążenie. Prawdopodobnie nie będę tu na razie złota zdobywał na nagraniu. Tak jak w przypadku zero cztery, gdzie się no trochę nafrustrowałem, to zrobię to poza nagraniem. Bo to też jest kolejna mapa techniczna i też te, trochę wymagająca. No jak widzicie, pół sekundy mam straty, znaczy pół minuty, co ja gadam. Ale to, to nieważne, ważne, że ko- kończymy kampanię. Okej, tutaj czasem nie, nie potrafię się wyrobić, więc będę musiał o takie coś robić. Okej, zostały jeszcze trzy lapy do przejechania. No, mój bolid to już w ogóle jest w opłakanym stanie. Nawet możecie sami zobaczyć, jak on wygląda.
Ok, trzynaste okrążenie przed nami. No i mówię, kończymy to i bierzemy się za coś innego. Chciałbym też, e, jeszcze zapomniałem o jednej rzeczy, wszystkim podziękować, żeby byliście ze mną, że wspieraliście mnie podczas całej tej serii, czyli Arkes, Kson, Pro, Dawid sto sześćdziesiąt P L. Dzięki, że jesteście ze mną. Dla was warto nagrywać. Mimo że kiedyś miałem takie myśli, żeby nie skończyć z tym, ale stwierdziłem, jeżeli mam dla kogo nagrywać, to nie porzucę kanału, więc jeżeli by się pojawiły tematy odnośnie mojej działalności, no to spokojnie, ja was uspokajam, nigdzie nie odchodzę. Musiałby się chyba jakiś kataklizm wydarzyć, żebym odszedł. Ale nic takiego nie planuję. Więc dalej będę kontynuował i będziemy robić dalej jakieś nowe projekty. Może nawet z kimś wspólnie bym porobił. Bardzo mi się marzy o tym, żeby kiedyś z Pro Aero nagrać e, wspól-, e, wspólny materiał. No, bardzo bym się ucieszył, jeżeli kiedyś, e, Pro wrócisz. Och, szlak. Hmm. Bo jeszcze nigdy mi się nie zdarzyło, żebym, e, nagrał z kimś. O, i przy okazji spójrzcie na to. Złoto mnie o całe okrążenie wyprzedziło. Pierwszy raz mi się zdarzyła taka sytuacja. Okej, chyba nawet dojechało na metę. No to co, robimy ostatnie okrążenie i kończymy między innymi trzecią kampanię, czyli StarTrack Stadium. Nawet jeżeli nie będę miał medalu, to trudno. Ważne to, żeby przejechać tą mapę. No i tak, czekam na wasze opinie, co chcecie zobaczyć po Star Stadium. Mm, poza Trackmanią oczywiście. Jakie inne gry? Napiszcie w komentarzach, bo mówię, od Trackmanii odpoczynek i inne tytuły. Piszcie w komentarzach, jakie chcecie. Ja rozpatrzę wasze propozycje i wybierzemy sobie coś, tak od kwietnia rozpoczynając nowy projekt. No a my tymczasem kończymy w Multilab. Mm, ostatnie piętnaste okrążenie przejechane.
No i co z tego będzie? Dwa medale, srebro. Mm. Okej, może być. No i tyle. To tyle, jeżeli chodzi o Star Stadium. Nie będzie już żadnych innych materiałów. Wszystko, co powiedziałem, jest dopowiedziane. No i nie pozostaje mi nic innego, jak z wami się pożegnać i zaprosić na nowy projekt, który będzie tam w kwietniu, kiedy znajdę tylko trochę czasu i skończymy z... i opublikuję wszystkie odcinki z tejże kampanii, to dostaniecie nową serię. Jaką? Zobaczymy. Piszcie w komentarzach, ja rozpatrzę wasze propozycje. I dzięki za uwagę, do usłyszenia, trzymajcie się i cześć!